Ok, witam na kolejnej lekcji informatyki. Dalej jesteśmy w etapie poznawania programu Photopea, Photoshop, czyli programie do edycji grafiki komputerowej i prostym dzisiejszym zadaniem będzie próba zrobienia wizytówki bądź plakatu. Wystarczy sobie wybrać jedną z tych. Myślę, że wizytówka jest prostsza, szybciej się wykona jakby gotowy projekt. Plakat jest już troszeczkę trudniejszy w wykonaniu, gdyż wymaga no, więcej troszeczkę pracy. Ale wystartujmy. Wiadomo, Photopea, link macie też poniżej zadania w Teamsach. I drugą stroną, którą bym chciał pokazać, którą sobie użyjemy, jest strona Freepik. I zobaczcie, jeżeli chcę zrobić jakiś projekt, nie mam pomysłu, a chcę, nie wiem, zainspirować się jakimś już, jakimś już gotowym szablonem, no to mogę wykorzystać Freepik. Freepik jest taką darmową stroną, gdzie wystarczy, nie wiem, gdzieś na wizytówce bądź na stronie swojej, na której tworzę te projekty, napisać, że korzystam z materiałów danego, nie wiem, artysty, którego, nie wiem, model tutaj pobiorę. I to mogę sobie spokojnie i komercyjnie wykorzystywać te tutaj obiekty. I na przykład pomyślmy, że chcemy sobie stworzyć e, wizytówkę. Po angielsku wizytówka jest business cards. Z racji, że Photopea lepiej czyta pliki Adobe Photoshop niż Adobe Illustrator. Przypominam, że są takie dwa znane programy, Photoshop i jest jeszcze Illustrator. Photoshop, z Photoshopowymi plikami P S D radzi sobie o wiele lepiej. I na przykład, żeby już konkretnie wyszukać photoshopowy plik, mogę do tego business card dopisać sobie skrót pliku P S D, czyli szukamy tylko i wyłącznie plików, które są w formacie Photoshopa. Jakbym bardziej znał jakiś program do odtwarzania plików Illustratora, chociaż preferuję czasami Illustrator bardziej, no to wtedy, e, wtedy no w tamtym programie można już otworzyć w zasadzie wszystko dobrze, łatwo, no ale Illustrator jest płatny, Photopea jest darmowa. I zobaczcie, jeżeli jestem na tym Freepiku i poszukuję tutaj jakiegoś wzoru wizytówek, mogę sobie wziąć pierwsze z brzegu, wybrać sobie jakieś bardziej, które mi się podoba. Te z koroną są płatne, te bez korony są darmowe. I na przykład, nie wiem, najprościej jak się da, biorę to. Tutaj pokazuje mi, że szablon jest w P S D, więc zgadzam się. Mogę trzy pliki darmowo ściągnąć sobie dziennie z tego, z tego portalu, więc uważajcie, żeby nie przekroczyć tego limitu, bo inaczej nie pobierzecie. Zapisuję sobie w pobranych, otwieram sobie ten plik I tutaj mamy taki plik P S D, który muszę sobie ściągnąć, nie wiem, na pulpit, wypakować z tego, z tego jakby folderu, który mi się tutaj ściągnął, bo jest to folder spakowany, tak, folder skompresowany, jak w niego wchodzę. E, oczywiście pewnie jakbym kliknął dwa razy, to by mi się otworzył Photoshop, natomiast jeżeli chcę użyć fo-, go Photopea, to najpierw trzeba go wyciągnąć, e, tak jakby na zewnątrz tego folderu, na przykład tutaj jak ja to zrobiłem na pulpit i taki plik, e, z pulpitu przenieść sobie na Photopea. Oczywiście Photopea ma ograniczoną ilość czcionek, tak, e, i e, niezbyt dokładnie to zrobi. I zobaczcie, że tutaj mamy jakby w warstwach dwie, dwie jakby strony naszej wizytówki. To jest front card, to jest jedna warstwa, jedna grupa warstw, tak, to możemy sobie rozszerzyć. I jest back card. Jeżeli naciskam sobie, oczywiście dam ten projekt, na którym pracuję, dla tych, co może chcą prościej to zrobić i tylko liznąć tego programu, to dam ten projekt też w zadaniu, można go pobrać i, i może będzie łatwiej i szybciej wykonać to zadanie. Natomiast tu jest jedna grupa obiektów, to jest front card, tu jest back card, tak. Front card przy, mm, przysłania nam back card, ale edytując na przykład coś tutaj we front cardzie, na przykład logo, tutaj mamy ten shape, tak, możemy sobie nim poruszyć, możemy go usunąć, możemy w tej warstwie, tak, nie wiem, malować jakimś pędzlem, a to jest not editable, bo on jest, on jest e, krzywą, więc tutaj się tego nie, nie da edytować, ale mogę, nie wiem, na przykład wyrzucić, bo jesteśmy tutaj w logo, mogę to wyrzucić i na przykład wsadzić coś, coś swojego, na przykład, nie wiem, jakbym pracował w firmie Microsoft, logo, jakieś logo, grafika, o, na przykład wezmę sobie Huawei, tak, mogę sobie prawy guzik kopiuj, tu control, jestem w warstwie, w grupie logo, tak, tutaj jest moja, mój Huawei, Control Alt T, mogę to zwiększyć, zmniejszyć, Alt scroll mogę sobie, e, mogę sobie oddalić i dostosować, na przykład z shiftem idzie ładnie po krawędzi, jak z shiftem przesuwam, mogę sobie dać to miejsce na przykład, nie wiem, logo Huawei, bo pracuję w Huawei'u. Zamieniłem na przykład logo. To jest company logo, to jest ten napis w tym folderze logo, tak? I na przykład mogę zmienić sobie, zmieniła mi się czcionka, bo nie ma w Photopea tej czcionki, która była użyta, ale na przykład mogę sobie nazwać, nie wiem, czy tutaj, nie wiem, swoje imię, czy nazwisko, chociaż tutaj jest do tego pole, ale nie wiem, no skoro już jest logo Huawei, to ja nie wiem, czy, czy w ogóle to mi jest potrzebne, więc nie wiem, Huawei i na przykład tu mogę sobie napisać, dwa razy klikam i, i mogę pisać.
Na przykład departament, nie wiem, grafiki. Na przykład, że nie wiem, to jest jakiś departament grafiki pod Huawei'em. Tutaj jak klikam layer, to przesuwam tego layera. Jak mam kliknięty tego, ten layer, to mogę przesuwać e, tę warstwę. I na przykład mam Huawei, e, wizytówkę Departament Grafiki. Jeżeli chcę zedytować tutaj, nie wiem, swoje imię, nazwisko, pewnie mogę też dwa razy kliknąć to miejsce i to mi się zaznaczy, ale tutaj warstwy po prawej stronie pokażą mi, że, że jest to w grupie name i jest tutaj, są tutaj dwie warstwy. I na przykład mogę sobie zmienić, że nazywam się Eugeniusz, nie wiem, Smith. Strzałeczką mogę sobie przesunąć, dostosować to położenie. Tak samo kontrol shift T, mogę sobie zmniejszyć ten napis, jak chcę. Jeżeli chcę zmienić czcionkę, to w prawym górnym rogu to jest takie C H, characters, character, tak? I mogę sobie tutaj zmienić do, na dowolną czcionkę, która, która będzie mi pasować, tak? Ale no, ja wolę zostać tutaj przy standardowym, więc kontrol Z pozwala mi cofnąć do tyłu. I na przykład jestem Creative Designer, to mi pasuje. Tu mogę sobie wpisać jakiś mój numer telefonu, oczywiście wymyślony. Tak? Numer, mogę sobie wymyślić tutaj e-mail. Często trzeba prze... Często przy zmianie pola, które chcę tutaj edytować, trzeba kliknąć strzałkę, tak? Bądź nacisnąć klawisz V, chociaż pewnie jak mam zaznaczony tekst, to mi napisze V, tak? Ale jeżeli mam strzałeczkę, klikam sobie dwa razy w jakieś miejsce, to mogę edytować to miejsce. I tak samo na przykład, nie wiem, E, Smith, bo Eugeniusz, małpa, nie wiem, kropka, nie wiem, P L. I tak samo dalej mogę sobie kliknąć strzałeczkę, zmienić adres, strzałeczka, zmienić sobie numer strony internetowej, nie wiem, swojego portfolio i w zasadzie tyle. Jeżeli to jest jeden obiekt, tak, to jest front card, można sobie front carda zamknąć i zrobić sobie rewers, tak, mojej, e, mojej, mojej karty. I żeby tutaj nie narobić się za bardzo, mogę sobie skopiować, nie wiem. Ok, jeżeli jestem, nie wiem, chcę zduplikować to logo, tak, to oczywiście wracam sobie do front carda, mogę sobie tutaj od, jakby odciągnąć, tak, różne, e, różne elementy, których nie chcę w tym momencie widzieć, tak, mogę je sobie zwiększyć, zmniejszyć, czy jakby otworzyć te kategorie tych warstw. Mogę sobie wziąć to moje logo, oczywiście kontrol C, kontrol V, zduplikuję mi niestety w tym samym miejscu i ten jakby stworzoną kopię layera mogę sobie przenieść niżej do na przykład back card, do kategorii logo. I teraz jeżeli sobie wyłączę tamtą warstwę, mm, tej, tej przedniej części, mogę sobie spokojnie to logo tutaj przesunąć na drugą warstwę, tak, bo znajduje się ona w drugiej grupie. Tak samo można tutaj to usunąć, tam Visual Art Design, tak, to niech zostanie, już nie chcę tego zmieniać. I na przykład zostało Ctrl Shift T mogę sobie zwiększyć, bo nie wiem, fajnie jest, żeby logo było e, znacznie większe, na przykład na, na takiej reprezentatywnej stronie mojej wizytówki. Tutaj sobie mogę zmienić stronę internetową i w zasadzie tyle. Spróbujcie mm, zrobić właśnie taką, taką pracę. Ja napiszę jeszcze jakieś skróty, jakich ja użyłem w notatk-, notatce do zadania, tak żeby po prostu ta praca była łatwiej. Co trzeba zrobić? Po prostu zaprojektować. E, myślę, że w tej lekcji do plakatów przejdziemy później. E, prostą wizytówkę. Może być na, na przykładzie tej, co ja zrobiłem. Można sobie znaleźć w tym Freepiku jakąś, jakiegoś innego rodzaju e, wizytówkę, wpisać jakieś fałszywe dane, tak żeby w jakiś sposób było to, to spójne, czyli wypełnione. Jeżeli chcę zmienić, nie wiem, jakiś kolor, no to to wiadomo, tutaj są zakładki background czy design, o jest tu jakiś shape, na przykład ten shape. Tak, mogę pewnie sobie go kliknąć dwa razy i wybrać, że nie wiem, ma być on czerwony. Skoro Huawei, no to fajnie by było to zrobić czerwone. Na przykład to klikam sobie strzałeczkę, a nie tutaj. Dwa razy na kolejnego shape'a w designie, tak, w grupie design i na przykład wybieram, że to ma być, nie wiem, takie bardziej bordowe. O. I moja wizytówka stała się już czerwono, czerwona bardziej. I tak samo tutaj address, może design zamknę. Zobaczmy design. I gdzie będą te moje loga? A jest, iko. W przypadku tej ikonki, na przykład jeżeli chcę zmienić, znalazłem tutaj phone, jeżeli chcę ją zmienić, to mi się włączają jakby style tego layera. Jest taka opcja tutaj cover, color overlay i mogę sobie wybrać jaki kolor, o tutaj color overlay klikam i mogę wybrać, jaki kolor ma mieć ta moja na przykład ikonka. W tym momencie czerwona, no pasuje, pasuje. Mogę przejść na drugą i tak samo, nie wiem, color overlay, czerwony, niech będzie. Kolejna ikonka, dwa razy klikam color overlay. A, nie, nie kliknąłem OK. Color overlay, OK. I na przykład nasza wizytówka w tym momencie stała się bardziej designerska. Spróbujcie coś podobnego zrobić. Plik zapisujecie file, save, zapisz zmiany. Aha, bo on otworzył mi plik, który jest na, na pulpicie, ale mogę file, save as P S D Wybrać na przykład, że na pulpicie. Tak, nazywam sobie, nie wiem, wizytówka informatyka. Zapisuję na pulpicie. Będzie łatwiej znaleźć, chyba że lubicie mieć w pobranych. Zapisuję, zapisało się. I taki plik odsyłacie na platformę w Teams. I tyle. Powodzenia.